Dzień dobry moje robaczki. Jak widzicie, właśnie wyjeżdżamy na wakacje i powiem wam, że ten dzień nie zaczął się najlepiej, ponieważ wyobraźcie sobie to, że podczas tego, całego tego pakowania <sighs> zabrało mnie na sprzątanie. Widzicie to? Widzicie ten ślad? To jest Domestos i musimy teraz podjechać.
Ale nauczyłeś się, żebyś nie używał domestosu. Zawsze ci mówiłem.
E, tak, e, mój chłopak ma rację, ponieważ on zawsze mówi, nie, Domestos jest taki, owaki. Ja kocham Domestos, <laughs> ale nie na ubraniach. I normalnie dostałem wścieklizny, mówię, już nigdzie nie lecę, nie chcę być w tej Tajlandii, jakby... Nie, nie jedziemy do Tajlandii, nie powiem wam gdzie. <laughs> Powiedziałem, że zostaję w domu. Tak się zdenerwowałem, ale finalnie podjęliśmy decyzję, że podjedziemy mi po nowy dres, bo ja go specjalnie kupiłem na ten wyjazd. Chciałem mieć świeży, clean dres na wyjazd, ale wyszło jak wyszło. Never mind, dobra energia, tylko szczęście. Z tyłu widzicie dziewczynę, bo teraz jedziemy właśnie odwieźć dziewczynę, jesteśmy właśnie w Polsce. Jedziemy odwieźć dziewczynki do opiekunki i wow, ale tu się kamera przestawia. <laughs> I, i fru na lotnisko. A skąd wylatujemy? Wylatujemy z Warszawy. Mamy lot, co prawda jutro, bo jeszcze wam o tym nie wspominałem. Jedziemy dzień wcześniej e, na lotnisko, dlatego że nie wyrobilibyśmy się z wszystkimi obowiązkami. My na, mamy naprawdę daleko, więc opiekunka, lotnisko, hotel na lotnisku <laughs> i fru w podróż, więc widzimy się później, bo jedziemy właśnie coś zjeść. Jedziemy na hot doga. Bądź cichutko. Ej, słuchajcie, przed chwilą się pożarliśmy, no ale mamy dzisiaj po prostu cudowny wstęp do tych wakacji, bo zabrał sobie na podróż, nie, nie uwierzycie po prostu, no bo no, no, normalnie mi rozwalił pomarańcze. Pomarańcze już wam pokazuję i mówi, obierz mi pomarańcze, a ja mówię, wyjeżdżamy, jestem w dresie, nie daj Boże nie kupię nowego dresu, będę musiał jechać z tymi podwiniętymi rękawami, a ty mi każe obierz pomarańcze. I wiecie, obieram, wbijam palec i się olapałem. Mówię, szukaj stacji benzynowej, jedźmy na jakiegoś hot doga, jak normalni ludzie, a nie, że, bo mój facet, nie wiem czy wiecie czy nie, on ma totalną obsesję, jeżeli chodzi o owoce. On by mógł tylko jeść owoce, na śniadanie, obiad, kolację, wszystko z owocami. I ja mówię, dobra, to, to mogę, czemu bananasy nie zabrałeś? Taki bezpieczny ten owoc, nic mi nie tryśnie na twarz, <laughs> niczym nie pobrudzę. Nie. On zabrał pomarańcze. No i teraz czekam, no i się do siebie nie odzywamy, więc super początek. <laughs> Super, mało tego, nie wiem czy widzicie, źle nakleiłem folię na zegarek i jeszcze tak zaparkował, że za chwilę ktoś nas zatrąbi. Czad, totalny czad. Życzcie mi dobrej energii, bo teraz mi tego e, trzeba, dobra?
Wracam, jak sytuacja się uspokoi. Podał mi hot doga. Mm. I czeka za swoim hamburgerem, ale już naprawdę nie chcę się nastawiać negatywnie, bo to mają być wakacje naszego życia, a tyle stresu, co teraz mieliśmy, to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Masz hamburgera?
Zasuwamy miejsca. Tu też
No jak to zasuwamy miejsce, jak to jest taki mały parking? A ja może pójdę dzisiaj się tam z nimi pokłócić, ja jakby jestem bardzo chętny na to. Oh my god!
Bo z drugiej strony ma, ma też drugiej słup.
Co nie? Też to zauważyłem, że jest pełno miejsca. Problematyczni. Problematycznie jesteście w tej Polsce.
Paweł, włącz te filmiki.
Dobra, słuchajcie, lecimy dalej.
Podłącz mi to.
Pa! Glitter in my eye, glitter in my sky. No zobaczcie, jak dziewczynki ładnie śpią. Jakie one są kochane. Widzicie, jakie są bezproblemowe w aucie?
Bo jestem ja.
No. To prawda, to przez to, że jesteś ty. One lubią sobą bardzo podróżować. Koko jak zobaczyła, że wyjeżdżamy dzisiaj, to myślała, że jedziemy dzisiaj do lasu. Jak się rzuciła, po prostu radości pełno, wszystko, bo z tatą nie chciała w ogóle na mnie patrzeć. No i tak się skończyło, że w lesie nie wyląduje, tylko u naszej e, ukochanej znajomej łamane na opiekunkę. <laughs> Przyjechaliśmy oddać dziewczyny. Dziewczyny, pożegnajcie się ze wszystkimi. Jakie to smutne. Nie wiem, czy dobrze wjechaliśmy, wiecie. Dobra, musimy je powyjmować i się z nimi pożegnać, więc tak. Pa, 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 dziewczynki, pa! O, jest Candy, jest Candy, ale nie widać w kamerze. <laughs> Ledwo widać. Pa, pa, dziewczynki, kochamy was, pa, pa, pa! Przed chwilą pożegnaliśmy się z dziewczynami i jest mi tak przykro, aż mam wyrzuty sumienia, jaki niemiły dzisiaj byłem dla nich od rana, bo wiecie, nerwy, pakowanie, wszystko. A ty jak się z tym czujesz, kochanie?
Zawsze byłem miły z nimi.
No, bo ty leży...
Ja byłem jedyny, który się pożegnał od nich, bo ty się nawet nie pożegnałeś.
To nie jest prawda, pożegnałem się z dziewczynami.
Mhm.
No ty zacząłeś to robić, też się pożegnałem.
Bo ci kazałem się pożegnać.
Zrobiłbym to, oczywiście, że tak. To, że tak niefortunnie wyszło, to co innego. Bo ja rozmawiałem z opiekunką, a mój ukochany, mój mąż, moje, moje słońce wyszło sobie z nimi na ogródek. Jezu, jaki oni mają ogród. Nie, jest trzy tysiące metrów. No, będą miały tam dobrze. Wiecie, dwa tygodnie szybko miną, a przynajmniej wiem, że dziewczynki są w sprawdzonych rękach, ponieważ ja z opiekunką znam się już bardzo długo i no chyba nie ma dla nas lepszej opcji, jak w tym momencie opieka u niej. Mamy jeszcze taki swój zaufany hotel dla zwierząt, aczkolwiek kiedy ona ma wolne, to czuję się lepiej, kiedy te dziewczyny są u niej. No dobrze, po drodze jeszcze zahaczymy o moich rodziców. Nie będę was tym męczył i zobaczymy się już raczej w, na drodze w Warszawie. Czyli cały czas widzicie nas w drodze. Wow! I podjedziemy tam, kupicie jakiś tam fajny dres, więc tak.
See you soon. Dojechaliśmy właśnie do outletu pod Warszawą w Piasecznie i wiecie co? To jest chyba ten sam outlet, co mamy w Parndorfie w Austrii. On wygląda identycznie. Jeżeli wiecie, czy dobrze mówię, proszę dajcie mi znać w komentarzach. No, wygląda super. Dobra, idziemy i wybieramy dres. Totalny hit. Jesteśmy w środku, jak wiecie, i szukałem idealnego dresu. Znalazłem New Balance dres, ale tylko i wyłącznie różową męską bluzę. I padniecie teraz. Różowe damskie spodnie, ale leżą na mnie idealnie. I kto się skapnie, że mam babskie spodnie jakby? Biorę je. Ale jestem zadowolony, bo pierwotnie mój dres miał być różowy, tylko żadnego nigdzie nie mogłem dostać, więc co? Spełniają się marzenia. Nadal nie mogę w to uwierzyć, że mieliśmy tyle szczęścia, że dostaliśmy ten dres. Ale jak zawsze to nie był sklep mojego pierwszego wyboru, tylko wyboru jednak mojego faceta, więc znowu muszę mu być winny przeprosiny. A teraz idziemy coś zjeść i będziemy jechać do naszego, chciałem powiedzieć hotelu, raczej pensjonatu. Zobaczycie zresztą, <laughs> jak to wygląda. Wybraliśmy najtańsze, dobra? <laughs> Czyli naszym e, ostatnim posiłkiem, jak zawsze, okazał się Subway. Zawsze jesteśmy właśnie w tego typu outletach, galeriach, kończymy na Subwayu. Pozwólcie nam zjeść i widzimy się już w hotelu. Dojechaliśmy do hotelu. Pokażę wam za chwilę pokój. Jest mega cheap, <laughs> ale słuchajcie, na jedną noc są świetne warunki. Mamy osobne łóżka, więc nie będziemy tłumaczyć pani w recepcji, że jesteśmy kochankami. <laughs> Ile to było euro? trzydzieści?
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć, przeliczcie sobie na złotówki, bo my mamy, wiecie, konta w zagranicznych rzeczach. A jesteśmy w hotelu w, pod Warszawą, na lotnisku. Czy ja o tym mówiłem, skąd w ogóle my lecimy? Chyba wam jeszcze nie wspominałem. My lecimy z Warszawy. Mieliśmy lecieć z Frankfurta, ale stwierdziliśmy, a czemu nie Warszawa, odwiedzimy moich rodziców po drodze, bla, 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 opiekunka po drodze i dlatego padł, wypa- dlatego padł, wypadł <laughs> lot z Warszawy. Więc wyjeżdżamy jutro około godziny ósmej, dziewiątej, dlatego że mamy lot o jedenastej pięćdziesiąt, więc zaraz sobie otworzymy champagne. Kupiliśmy sobie champagne i kupiliśmy sobie Wiwu. Muszę pamiętać, żeby jutro wam pokazać. Co, co to jest Wiwu? Wiwu to są koła do pływania, a my to nazywamy tradycyjne Wiwu, dlatego że pierwszy raz, kiedy byliśmy na naszych wspólnych wakacjach w Turcji, kupiliśmy sobie koła I jeden materac, co prawda, co ja gadam. Jedno, jedno koło, jeden materac i bawiliśmy się na morzu w zabawę Wii U. Polega na tym, że podskakujemy razem z falami na, na tych materacach i kołach. Świetna zabawa, polecam wszystkim. <laughs> Może wam kiedyś pokażę, jak się w to bawimy. A robaczki, a jak się wam teraz nudzi, to zostawiajcie tutaj subskrypcję, lajka, wbijajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Tam są wszystkie akcje na bieżąco pokazywane, co się w naszym życiu dzieje. Mogę wam pokazać pokój, więc <laughs> szykujcie się na szok. Wchodzimy do naszych luksusów. Pięknie, tu mamy szafę, tu mnie macie. Już na boso i proszę mi nie widać, że dostanę grzybicy, bo e, nie dostanę. <laughs> Użyję za chwilę sprayu. <laughs> Wchodzimy do łazienki. Słuchajcie, my mamy wszystkie bagaże w aucie, więc nawet nie chcemy się wyjmować. Gdzie my mamy tutaj światło tej łazienki? Poczekajcie chwilę. Muszę rozszyfrować. A, tutaj klik. To jest nasza luksusowa łazienka. W ogóle mój facet mówi, że wyglądam jak amerykańska mama, która wróciła z... Z czego? Skąd? Z jakiej... Z jogi w tym dresie. To jest ten dres, który poplamiłem domestosem i stwierdziłem, bo na początku miałem go wyrzucać, wiecie? I stwierdziłem finalnie, że go nie wyrzucę. No bo tak naprawdę trochę mi go żal. Nie wygląda aż tak źle. Kiedyś podwinie te rękawy i tak będę go nosił z podwiniętymi rękawami. A no, różowy już widzieliście, więc jutro przebieram się w różowy. Tu mamy super kabinę prysznicową, bardzo elegancką, ze stylowym dywanikiem i część łóżkową, którą oczywiście pokażę wam tak, żebyście nie widzieli mojego baby'aczka. Pokażę wam tylko moją część i tu będę spał. Oj, tu będę spał. Pięknie i luksusowo, co nie? Widzimy się jutro w takim razie, kiedy wstaniemy, przebieramy się. A teraz pozwólcie nam spędzić czas romantycznie pijąc champagne. Martineza zakupiliśmy <laughs> na naszą noc. Będzie się działo. Okej, więc do zobaczenia dla was za trzy minuty, trzy sekundy, a dla nas za parę godzin. Pa! Dzień dobry, moi kochani, my po nocce. Spało nam się bardzo dobrze. Czemu jestem taki zdychany teraz, zdyszany? <laughs> Ponieważ pakowałem walizkę, musiałem powyjmować dresy, musiałem się trochę przepakować. Co prawda, no mamy wczesną godzinę, bo nam około siódmej dwadzieścia, siódmej trzydzieści, lot mamy za parę ładnych godzin, ale chcemy, wiecie, tak pożyć sobie lotniskiem, iść sobie wcześniej, zjeść, zjeść śniadanko. Dobra, teraz serio już idę do auta. Lotnisko od rana w stolicy. Dojechaliśmy już na lotnisko i muszę wam pokazać nasze Wii U. My tak nazywamy koła e, do pływania.
I są super czaderskie. Były jeszcze w kolorze czerwonym, ale ja mówię, no nie, jakby jesteśmy parą, kupmy sobie w takim samym kolorze. I uważam, że są naprawdę no zajebiste, no zobaczcie sami. I proszę mi nie mówić, że jestem za stary na takie rzeczy, ja mam dopiero dwadzieścia dziewięć lat. I uważam, że <laughs> w tym wieku nie ma co się wstydzić, że podróżuje się z kołami do pływania, ok? <laughs> Mamy takie mikrodramy od samego początku, dlatego że idziemy oddać bagaż i na odprawie pan lotniskowy, steward, nie wiem jak go nazwać, denerwował nas, był bardzo do nas niemiły i mój facet już miał po prostu level humoru minus pięć. On chyba teraz się w ogóle nawet nie odezwie, bo jest tak zdenerwowany. Tak myślę. Później, mm, przedtem, przepraszam, jak jechaliśmy na lotnisko takim busikiem, babeczka nas zahaczyła i sękała: Boże, i leci do tego hotelu, taki tani, pięćdziesiąt osiem tysięcy za osobę, o mój Boże, i tak tanio jeszcze na dwa tygodnie, mm, tragedia. I zepsuła mu humor. I ja mu tłumaczyłem nieraz. Teraz myślę, że podziela moje zdanie, że ja nienawidzę tych y, krótkich znajomości, bo taka znajomość może zaszczepić w tobie jakąś głupią myśl. A wiecie, my lecimy na wakacje, ja chcę mieć dobry humor, ja lecę, wiecie, z dobrą energią. A taka krowa wam przyjdzie i będzie wam sękała. My mamy w większości z sobą euro, mniej dolarów. Co? Tam nie wymienicie tych pieniędzy. Ja mówię, no wieśniara z Poznania, nie? <laughs> No sorry Poznania, ale tacy jesteście. Mm. I wiedziałem, że będzie po prostu źle. Sprawdziliśmy na internecie. Nie ma najmniejszego problemu, żeby na miejscu wymienić euro na dolary, czy wypłacić cokolwiek, wiecie, w pesos, jakby nieważne. Ja mam super humor, tylko jest mi teraz przykro, że mu się zepsuł humor, bo teraz się nawet nie będzie odzywał. E, I mam nadzieję, że e, prześpi się, mamy dwanaście godzin lotu. O, i się wygadałem, gdzie lecimy. I się wygadałem, gdzie lecimy. Zobaczcie, to już wiecie, gdzie lecimy, więc oficjalnie mogę powiedzieć wam, <laughs> że lecimy do Meksyku. Juhu, bardzo fajnie. Ale widzicie, no nie dało się opowiedzieć tej historii, gdybym wam nie powiedział o walucie. <laughs> Ale przedtem, przedtem co? Ale przedtem nie wiem co. W każdym razie, jesteśmy teraz w McDonaldzie. Mm. Poprawi nam się humor, bo sobie coś zjemy. Życzcie nam bezpiecznego lotu. Zobaczymy, co lot podaje pysznego w jedzeniu. W jedzeniu? Na samolocie do jedzenia. I tak jak mówiłem, jesteśmy w McDonaldzie i ostatnim moim najczęstszym wyborem jest sałatka i ta kanapka z twarożkiem. Jak widzieliście, już ją przed chwilą zjadłem, ale ludzie się ze mnie śmieją, że jem coś takiego w maku. No trudno, ja lubię. Idziemy teraz do mojego Nemezis i teraz sprawdzę, czy będę aresztowany tak samo jak w Turcji. To były te same wejścia, te same emocje, ta sama przygoda, tak samo się stresuję. Jak widzicie, my już w samolocie. Przed nami trzynaście godzin lotu.
Ach, coś tutaj ostro, ostrość się nie łapie. dwanaście. Tak, dwanaście. Pewnie mój chłop ma rację jak zawsze. Będąc na lotnisku najbardziej stresowałem się, że będę miał kontrolę, jak w momencie, kiedy leciałem na przeszczep włosów. Bardzo szybko nam poszło bez problemów. Następnie mój chłop był tak zdenerwowany całą tą sytuacją, że latał po lotnisku i byłem sam. Ciekawe, co robił. Mam nadzieję, że mnie teraz w ogóle słychać. Jesteśmy już w linii e, lotniczej. Lot w samolocie linii lotniczej lot. Czekamy za jedzeniem i będę wam robił e, kolejne update'y, co tam dostajemy, inne rzeczy. E, siedzimy sobie w, w rzędzie bodajże dziewiętnastym. Ktoś by powiedział, że źle. Ja się bardzo cieszę, bo mamy dosłownie za sobą toaletę i fotel mogę mieć na maksa do tyłu. Tak. Fajnie. Cały lot. Tak wygląda. Jesteśmy w połowie samolotu i na szczęście mamy tutaj możliwość oglądania filmów, ale my się przyszykowaliśmy, ponieważ pobrałem wszystko, co możliwe na YouTube'a, na Netflixa, na Disney plus, a mój chłop pobrał sobie Harry'ego Pottera. Tak.
Tego nie mogę czytać.
Także nie będzie mógł oglądać, no. <laughs> Czytać, ale nie wiem, jak on to zrobił. Jeszcze jedna kwestia, którą muszę wam pokazać. Jako jedyni mamy niedziałający guzik do przyciemniania szyby. Ale mi się wydaje, że to już tak ma...
Ty wiesz, co to jest? Ja teraz domyślałem się, to jest haczyk tej.
Po prostu haczyk? Aha. Ale wydaje mi się, że przyciągnął tą energię i to się musiało jeszcze zepsuć. Nieważne, nieważne. Ja już chcę jeść i ja chcę się już napić super coli. Tak to nazywamy? Super cola?
Turbo cola.
Jak?
Turbo.
Turbo cola? You know what I mean. I troszeczkę wyluzować. Mamy dwanaście godzin przed sobą, jakby jest to zrozumiałe. Zdradzę wam jeszcze zajebisty protip na podróż. Jeżeli macie AirPodsy, to my na iPadzie oglądamy na dwóch AirPodsach, dwóch parach AirPodsów jeden film. Jest super czaderskie rozwiązanie. Zastanawiacie się, co mamy do jedzenia. Ja zabrałem sobie makaron wegetariański z brokułem i jakąś tam oliwką.
Okropne.
Niezbyt mi smakuje. Mamy tutaj jeszcze coś do chlebka, jakaś szynka, serek, jakieś tam warzywka. Pewnie to będzie mi bardziej smakowało od tego. I na deserek dostaliśmy e, jakąś bułeczkę z jabłuszkiem. Wstawaj!
Wake up.
Mhm. Wylądowaliśmy, podróż była super. Ja większość godzin przespałem, odbieramy ga- garaż, odbieramy garaż, <laughs> bagaż i lecimy do hotelu. I mam maksymalną zgagę, ponieważ za dużo wypiłem płynu szczęścia i teraz mnie pali, wiecie? <laughs> W końcu dojechaliśmy. Czas rozpakować się i zacząć noc. Wylądowaliśmy. Jestem super zmęczony, chyba idziemy tędy czy tędy, nie wiem, którędy idziemy. Chociaż była bardzo przyjemna. Te dwanaście godzin naprawdę bardzo szybko minęło. Już idziemy, jak widzicie, do pokoju i widzimy się, moi kochani, jutro rano. Teraz chcemy się rozpakować. Mamy co wypakowywać. Jestem, powiem wam, zadowolony z hotelu. Jest naprawdę bardzo ładnie, bardzo imprezowo. Mam nadzieję, że nasz pokój też będzie godny uwagi. Ja chciałem witać się z wami jutro, ale weszliśmy do pokoju i powiem wam, że jesteśmy na maksa zachwyceni. Oh my god, jest naprawdę super. Tu wchodzimy sobie do łazienki. Tu ja jestem jako amerykańska mama w dresie. Tu mamy prysznic. Tu mamy kibelek. Tutaj mamy garderobę. Mój boyfriend sobie już wychodzi na lataras. I oh my god, to naprawdę dobrze wygląda, nie? Jestem zadowolony z tego pokoju. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że będzie, żeby to zaraz źle nie zabrzmiało, bardziej egipsko? Dzień dobry, robaczki. Ja nie śpię od drugiej godziny. Wyobraźcie sobie, że mam jetlaga, więc poczekałem, jak mój facet wstanie. Wstał też, kurczę, którą mamy godzinę. Tu mamy, jak widzicie, szóstą. Wstał też chyba z dwie godziny temu. Ogarnęliśmy się, wszystkie rzeczy są poukładane i przejdziemy się teraz na wschód słońca, bo wyobraźcie sobie, że wschód słońca jest tutaj o siódmej trzydzieści, a więc czemu tak późno? Czemu tak późno? To był pomysł mojego faceta, więc ogarniamy się i chodźcie z nami na plażę, zobaczymy sobie słońce. Teraz na sto procent mnie nie widać, jesteśmy na plaży, <laughs> zobaczcie, jak ciemno. <laughs> Ale nasze pierwsze wrażenia, pierwsze wrażenia, <laughs> pierwszy raz na plaży w, Egip- w Egipcie, <laughs> w Meksyku, to plaża. Jeżdżą te maszyny, jest czysto, piasek jest mięciusi, nie?
Jest super, mamy dużą plażę. Martwiliśmy się na początku, jak tu jechaliśmy, że ta plaża będzie trochę mała, ale jest mnóstwo miejsc siedzących. Co mnie może zmartwić, to tylko i wyłącznie, że nie ma osłony, są same drzewka, jak widzicie. Uhuhuhu. Nie ma osłony przed słońcem, ale zobaczymy. Jesteśmy na razie bardzo podekscytowani. No i nie doczekaliśmy się za bardzo wschodu słońca, ponieważ są chmury, ale to nie jest ważne, ponieważ jest cudownie, ja się czuję zrelaksowany. No jest przepięknie, zobaczcie to jeszcze raz, okej. Tu jest nasza plaża. Jest naprawdę, jest naprawdę świetnie. Już powiedzieliśmy sobie, że kolejne wakacje będą w podobnym klimacie, bo to jest jednak troszeczkę co innego, <laughs> moi drodzy, niż Egipt. Lubię Egipt, żebyście mnie zaś źle nie zrozumieli. Ale ten klimat jest, no, troszeczkę inny, lepszy. <laughs> I co najważniejsze jest na tej plaży, to tutaj mamy bar. Jakby... Co, co, co byłeś? Aha. <laughs> Mój facet teraz idzie pogłaskać kapibarę. Posłuchajcie, tu są kapibary, tu są kapibary i tu są jeszcze król Julian. Kim był król Julian? Ja nie wiem, kim był król Julian. Takie te małpy, takie lemurowate. Rozumiecie, to jest czaderskie. To jest takie super. Dobra, idziemy do kapibary, chodźcie. Nie wiem, nie wiem, czy widzicie, ale tutaj pod krzesłem jest kapibara. Kapibara. Kapibara, chodź tu do nas. Oh my god! Ale jest cudowna. sto procent jada tego kokosa. No zobaczcie, jak jest roz, rozgryziony. <laughs> Kocham je. My teraz na śniadanie zjemy sobie i pójdziemy do pokoju. Podsumuję wam całą tę podróż, bo nie wiem, czy wiecie, my tak naprawdę od dwóch dni jesteśmy w podróży. Pewnie wiecie. Kto się nie zorientował, to już wie. <laughs> Zapragnęło się nam zobaczyć małpy, więc zapraszam tutaj z nami na małpią przygodę. Ja wiem, mieliśmy zrobić sobie podsumowanie tych dni wyjazdowych, ale jak mój facet usłyszał, że są małpy, to powiedział, idziemy je najpierw zobaczyć. Um, okej, z daleka. Chodźcie.
Ah, I didn't have I didn't have the video on. Silly me. Sorry, bro. I'll go get some more. I'll be back.
I to tyle z przygody z małpami. Mój partner powiedział przed chwilą, że będziemy tu codziennie przychodzić, codziennie przychodzić. Ja nie wiem, co takiego fascynującego jest w tych małpkach. Są agresywne, gulgały w charakterystyczny sposób, dawały znać, nie podchodźcie do nas. Wszyscy turyści z bananami, ze wszystkim, a pani przewodnik ostrzegała nas, nie dokarmiajcie, bo one są takie cwane, biorą kamienie, rzucają w głowę celowo. Przerażające, jak te istoty myślą, żeby celowo nam coś zrobić. Nie, nie. Jedyne, co było takie interesujące dla mnie em, w tych małpkach, to tylko i wyłącznie mama z dzieckiem. Było całkiem urocze. No. <laughs>